Dzisiaj moim i Państwa gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości, pan Zbigniew Babalski. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zacznijmy może od tego tematu, o którym głośno w ostatnim czasie, czyli o raporcie Millera. Został przedstawiony w miniony piątek.
Tak.
Jak pan podszedł do tego raportu, do tego, co w tym raporcie, bo to jest najważniejsze?
No nie ukrywam, byłbym nieszczery, ja nie przeczytałem tego raportu w całości, aczkolwiek w internecie był dostęp do niego, więc tak, i jest cały czas, więc to, co najbardziej mnie tam interesowało, przede wszystkim wnioski i opis zdarzeń po kolei, które ewentualnie mogły przyczynić się do tej katastrofy, to prześledziłem, a również nie od dechy do dechy, tak, że tak powiem, śledziłem konferencję, bo miałem jeszcze posiedzenie komisji w piątek rolnictwa, ale dużą część poświęciłem też przysłuchując się opisowi tych całych zdarzeń.
I jest cały czas, dodajmy. Czy coś pana zaskoczyło?
To znaczy nie zaskoczyło mnie. Ja myślę, że chyba wiele osób też to przyjęło jako coś, no nic nadzwyczajnego tam żeśmy się praktycznie rzecz biorąc nie dowiedzieli. Smutne jest tylko i wyłącznie to, że zginęło oczywiście tyle osób. Nie potrafią te osoby, o których się mówi, myślę tutaj o pilotach też, że trochę im się to wytyka, że na nich jakby ten ciężar spoczywa. No, odpowiedzialność mieli ogromną, to fakt, ale ani Biała Księga przedstawiona przez byłego ministra pana Antoniego Macierewicza, ani ten raport tak do końca faktycznie w dalszym ciągu nie wyjaśnił niektórych rzeczy. Ja przypomnę, że jeszcze przed tym raportem była konferencja prokuratorów wojskowych. Też oni mówili o wielu rzeczach i wielu czynnikach. I gdzieś w dalszym ciągu, ja nie wiem, czy to jest tylko moje takie poczucie, ale jak rozmawiam z koleżankami, z kolegami, ale również z ludźmi, którzy się tym interesowali, dalej jest jakieś takie poczucie, że nie do końca to wszystko jest wyjaśnione. No pewnie, ja mam taką nadzieję, że tam żadnych tajemnic nie ma, tylko pewnie brak jest.
No ale to znaczy, że musimy czekać na kolejne raporty, które wyjaśnią tą całą sprawę?
Wydaje mi się, że tak. Wie pani, gdzieś tam czytałem taką publikację, że powinniśmy jednak jako rząd polski, jako Polska zwrócić się o pomoc do Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? No jesteśmy członkiem NATO. Prezydent Polski miał absolutnie obowiązek oczekiwać, że wszystkie zdarzenia, które nastąpiły, niestety już nie żyje, no będą niezwykle skrupulatnie sprawdzone. I to również przez instytucje, z którymi jesteśmy bardzo mocno związani, czyli myślę tutaj o strukturach natowskich. Czy do tego dojdzie? A w dalszym ciągu mam nadzieję, że dojdzie i będziemy dalej to śledzić. A każdy taki raport, Biała Księga, czy każda rozmowa, no to odgrzewa rzeczywiście ten ogromny smutek i żal. Ja miałem tam naprawdę wielu przyjaciół, chociażby panią Grażynę Gęsicką, którą znałem od 89 roku, razem żeśmy współpracowali. No i trudno mi w dalszym ciągu o tym mówić, ale powtarzam, mam nadzieję, że dojdzie do takiej sytuacji, że wszystkie okoliczności, jakiekolwiek one by nie były, będą wyjaśnione. To po pierwsze. Po drugie, odpowiedzialność polityczna jednak powinna być. No, mamy dymisję pana ministra Klicha.
Klicha.
Ja nie wiem, czy się na tym skończy, bo Słyszałem, że jutro ma w stosunku do tego raportu odnieść się MAK.
Tak, jutro jest konferencja prasowa.
Sam jestem ciekawy co, bo niektóre przedruki też widziałem w internecie, no to już tam jest taka płaszczyzna jakby idąca, że to Polacy się do wszystkiego przyznali, to Polacy są winni temu.
Ale w internecie możemy przeczytać, że raport Millera jest w dużej mierze zbieżny z raportem rosyjskim. Rosyjscy eksperci zaznaczyli jedynie, że nie rozumieją przekonania Komisji Polskiej, że załoga Tupolewa nie chciała lądować, a jedynie wykonywała próbne podejście. I druga wątpliwość dotyczy obecności generała Włosika w kokpicie. To są takie dwie wątpliwości.
A tu akurat
A jeżeli chodzi o cały raport,
pan minister Miller bardzo jasno wyjaśnił, że rzeczywiście jeśli w ogóle był, no, raczej był w kokpicie, ale w żaden sposób nie wpływał na to, co piloci robili. Wręcz odwrotnie, wyglądało na to, jak minister Miller mówił, że on jako jedyny chyba dobrze odczytywał wysokość, na której się znajduje ten samolot. Ale powtarzam, jeden Pan Bóg to wie. Ja chcę tylko jako Polak wiedzieć, że nie możemy, dopóki nie ma jakichkolwiek stuprocentowych dowodów, poddawać się, że to tylko i wyłącznie nasza wina. Za dużo zdarzeń było, żeby do tego w ogóle doszło. Ja już tylko wspomnę o jednej rzeczy, że podstawowy dowód, który jest, wrak samolotu, 1,5 roku leży w tym miejscu nieopodal, gdzie odbył się ten wypadek. No przecież wszyscy eksperci są zdziwieni. No, polska strona powinna bardzo skrupulatnie go zbadać, a przede wszystkim już to jest polski samolot, więc on powinien być już w kraju dawno.
ale czy ten czas nie działa nam na szkodę?
Eksperci mówią, że nie, bo że to nie jest tak, że to tam od razu wszystko ulegnie zniszczeniu. No pewnie niektóre tam elementy będzie trudno odtworzyć, ale jak słuchałem wypowiedzi, bo miałem takie spotkanie z ekspertami, to powiedzieli, że można naprawdę w szczegółach to wszystko jeszcze zbadać. Ale już może zostawmy, zobaczymy jeszcze jak jutro co na to powie Maka. Będziemy dalej na pewno to śledzić.
Co będzie na konferencji? To na tyle, jeżeli chodzi o raport Millera.
Tak jest.
Teraz o Pucharze Świata w siatkówce plażowej,
O właśnie, wdzięczny niezwykle temat.
który już za nami.
Już za nami. Niestety to tak szybko minęło, a po raz pierwszy od chyba 7 lat w tym roku nie byłem od początku na tym turnieju, ponieważ było posiedzenie Sejmu.
Sprawy służbowe po prostu.
Tak jest, wróciłem w piątek, ale już całą sobotę i całą niedzielę z rodziną, z częścią rodziny byliśmy tam. Fantastyczna, jak zwykle impreza, mnóstwo, dużo ludzi, kibiców, atmosfera i przede wszystkim nareszcie polska para i to w finale.
Atmosfera, emocje. W finale, dokładnie.
Pięknie grali.
Niestety pogoda nam w tym roku nie dopisała, prawda?
A mówią, że pogoda jest taka, jaka jest i trzeba ją po prostu szanować. Faktycznie dla samych zawodników to nie było takie uciążliwe, dla kibiców trochę tak. Ale na koniec tego turnieju już w sobotę wieczorem się pojawiało słoneczko, w niedzielę już było bardzo dobrze, że takie imprezy są.
W niedzielę, tak, podczas finałów była niesamowita pogoda.
Jak już rozmawiamy o tym, spośród wielu imprez w regionie warmińsko-mazurskim, według oczywiście mojej oceny, są takie trzy sztandarowe, na które Należy absolutnie wykładać pieniądze i wspierać. To między innymi World Tour w Starych Jabłonkach, to Pola Grunwaldzkie i był taki puchar, który teraz został wyniesiony, wyprowadzony z Olsztyna, puchar Huberta Jerzego Wagnera, świętej pamięci.
Wagnera.
To są takie, ja powtarzam, wiele jest imprez, miasta się prześcigają, gminy, ale taki produkt sztandarowy to są te trzy imprezy i na to powinniśmy naprawdę chuchać, dmuchać.
I oby jak najwięcej było takich imprez.
Tak jest dokładnie, bo to trochę integruje ludzi.
Ale co zrobić, żeby były właśnie takie imprezy?
No wszystko się rozbija, pani redaktor, zawsze o kasę.
Tylko i wyłącznie o pieniądze.
No przecież ci ludzie, którzy robią te imprezy, no to oni nie śpią nocami i starają się, bo no ktoś musi to pomóc, no sponsorzy muszą być. No i na szczęście, daj Boże, jeszcze się znajdują, ale wiem, że coraz trudniej jest już i tym bogatym, żeby włożyć pieniądze. Ale powtarzam, sądzę i właściwie jestem przekonany, że to te imprezy co najmniej trzy sztandarowe będą absolutnie trwały, a przy okazji to jest, jeszcze musimy o swoim podwórku powiedzieć, wie pani, bo to mam taką małą satysfakcję, muszę to powiedzieć, bo przecież w Ostródzie w ostatni weekend odbyła się też festiwal muzyki tanecznej.
Tanecznej, tak. Po raz 16 dodajmy.
Kiedyś to, tak jest, kiedyś to się nazywało Disco Polo. Ja pamiętam, jak pierwszy raz oni się pojawili, ci ludzie w Ostródzie, no to tutaj były takie opinie, no co to jest, no śmiechu warte. 10 tysięcy ludzi przyjechało na pierwszy festiwal, który był. Fakt, byłem wtedy burmistrzem. I proszę zobaczyć, no 16 lat to przetrwało. I jakoś, ja nie wiem, nikomu do głowy nie przychodzi, żeby to po prostu zabronić i tych ludzi tutaj nie przyjmować, nie gościć.
I też można powiedzieć, że jest to taka impreza już sztandarowa, tak?
No oczywiście, że tak.
Odbywająca się od 16 lat, odbywająca się zawsze w naszym mieście.
I co ważne, jeśli ludzie przychodzą na takie imprezy, to znaczy, że trzeba po prostu je robić.
A okazało się właśnie w minioną sobotę, że przychodzą, bo było bardzo, bardzo dużo osób.
No i niech to trwa.
Okres wakacyjny trwa, co niektórzy urlopują. Czy pan również? Czy niestety praca, praca i jeszcze raz praca?
No nie urlopuję, ponieważ wróciłem z Sejmu, teraz będę, co prawda w Ostródzie teoretycznie, ale będę na spotkaniach w terenie gdzieś jeździł. Pani dokładnie wie i państwo też. Przed nami ostatecznie ogłoszenie terminu wyborów przez pana prezydenta Komorowskiego. No i zacznie się, powiedzmy, ten wakacyjny wyścig polityczny. Będziemy zabiegać u wyborców o poparcie, ale jeśli pani pozwoli, to może wrócimy do tego tematu, jak już będziemy znali ostateczny termin wyborów.
Powiem tylko na koniec, że już niektórzy politycy zawitali do Ostródy. Przykładem jest pan Janusz Palikot, który gościł już w Ostródzie.
Nie byłem na tym spotkaniu, nie interesuje mnie ten pan i ten ruch, w związku z tym może przemilczę.
To na tyle, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie.
Dzięki.
Przypomnę, moim i państwa gościem był poseł Prawa i Sprawiedliwości, pan Zbigniew Babalski. Dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.